W tym filmiku ogólnie chciałbym pogadać o tym, czym są pochodne. Jakby jaka jest intuicja tego, skąd się biorą te straszne wzorki, albo na przykład jaki jest związek pochodnych i na przykład styczny do e, wykresu funkcji w jakimś punkcie. Dzisiaj ogólnie pogadamy o intuicji. Postaram się tak, żeby nie było tu żadnych e, formalności, żebyście złapali tą intuicję tych pochodnych, bo moim zdaniem intuicja to jest ogólnie rzecz najważniejsza. Dobrze, zacznijmy więc od takiego zadania. Załóżmy, że mamy jakieś dwa punkciki A i B i jeszcze jakąś drogę między tymi punktami. Dobrze, więc tu mam A, tu mam B, no i mam jeszcze jakiś samochód, który mi leci z A, raczej jedzie, chyba nie jeszcze równy samochód, z A w B. Przy czym zakładamy, że on jedzie mi tylko z A w B, to znaczy, że on nie może na przykład, nie wiem, w tym punkcie wrócić sobie, pojechać troszkę do A, a dalej pojechać znowu do B. Nie, takiej sytuacji być nie może. Zakładamy, że on jedzie mi tylko z A i w e, B. Dobrze. Zaczyna on swoją drogę w tym punkcie, w punkcie A, czyli T to jest zero, T to jest czas, a kończy swoją drogę w B. No cóż, um, załóżmy, że wiem, że on kończy swoją drogą t równa się dwa, na przykład za dwie godziny. Um, dobrze, po prostu do uproszczenia sytuacji. I jeszcze załóżmy, że wiem, że droga między A i B to jest sto dwadzieścia, na przykład kilometrów. Zakładamy również, że w każdym czasie mogę zadzwonić do pana kierowcy i zapytać go o to, jak długo on już pojechał od punktu A. Mm, to znaczy, mm, wiem, jak wygląda funkcja S od T, gdzie S to jest odległość między właśnie moim samochodem a punktem A. I ta funkcja zależy mi od czasu. Ok? Czyli na przykład w punkcie, zmienię tylko kolorek na czarny, czyli na przykład w punkcie zero przecinek osiem on może znajdować się gdzieś tu, czyli tu będzie mój S od zero przecinek osiem, ok? A w punkcie jeden i pół on może znajdo- znajdować się gdzieś tu, czyli mieć taką odległość. Ok? Dobrze, ale matematycznie to mógłbym powiedzieć tak, że wiem, jak wygląda wykres tej funkcji. Ok? Na przykład on może wyglądać mi w taki sposób. A tu jest mój czas, czyli S, tu jest moja droga, czyli, sorry, tu jest czas, czyli T, tu jest moja droga, czyli S. Dobrze, no i punkt dwa powiedzmy znajduje się gdzieś tu, a sto dwadzieścia, no gdzieś tu. Ok, i na przykład ten wykres może by wyglądać no, ogólnie to w dowolny sposób, ale na przykład tak. O kurczę, nie.
O, teraz jest lepiej. No i moje pytanie teraz brzmi, jaka jest prędkość tego samochodu w punkcie T zero równa się jeden? No, pytanie dość niestandardowe, bo nie umiemy sobie odmierzyć prędkość jakiegoś samochodu w, jakiegoś, w jakimś punkcie, co nie? Możemy mierzyć prędkość na przykład na przedziale. Tak, to spoko, to sobie umiemy robić. No cóż, spróbujmy rzeczywiście wziąć być może jakiś bardzo malutki przedział. Na przykład weźmy i spróbujmy policzyć prędkość na przedziałku od jedynki do powiedzmy jeden plus zero przecinek jeden. Ok, czyli jeden i jeden. Mm, dobrze. Ogólnie to wzorek, dlatego to będzie W, to jest delta S przez delta T. Ok? Gdzie delta T to jest ta zmiana w czasie, czyli to będzie o, zaraz, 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 to będzie mój jeden plus zero przecinek jeden minus jeden, ok? To jest prędkość na tym przedziałku. jeden plus zero przecinek jeden minus jeden, czyli tak naprawdę to będzie zero przecinek jeden, no rzeczywiście. Dobrze, a delta S to już będzie S od jeden plus zero przecinek jeden minus S od jeden. Ok, no i to już skrócić nie możemy. Raczej jedynie co mogę zrobić, to zapisać jeden plus zero przecinek jeden jako S od jeden i jeden minus S od jeden. Ok, przy czym być może narysuję to, bo będzie łatwiej widać. To jest mój S od jedynki. Swoją drogą ten chłopak to już jest S od jeden i jeden. Ok? Dobrze. No i prędkość to jest malutka zmiana. E, zaraz, to będzie malutka zmiana w drodze przez malutką zmianę w czasie. Ok? To jeszcze wzorek z fizyki. Dobrze, czyli to w końcu będzie. Tak, sekundkę, jeszcze powiem, że to jest prędkość na przedziałku od jedynki do jeden i jeden. Mhm. Dobrze, i to będzie S od jeden i jeden minus, w sumie to chciałbym zapisać jako jeden plus zero przecinek jeden minus S od jeden podzielone przez, je, przez zero przecinek jeden, rzeczywiście. Dobrze, ależ to jest prędkość na przedziału, na przedziale, co nie? A my chcieliśmy, chcieliśmy mieć prędkość w punkcie.
No cóż, ale matematycy pomyśleli tak. Dobrze, tu wzięliśmy zero jeden, co nie? Zamiast zero jeden możemy tak naprawdę wziąć bardzo, bardzo malutką liczbę, na przykład h. Przy czym zakładamy, że h mi będzie to zbiegało do zera, ok? Wtedy czym by było delta t? Delta t to by było jeden plus h, czyli h. Dobrze, a delta s to by było, tak naprawdę to mogę zmazać, to by było jeden plus h przez jeden. Dobrze, ale z tego by mi wynikało, że... Um, tak, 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 tak. Raczej z tego mi by wynikało. Z tego i jeszcze z tego, że prędkość na bardzo malutkim przedziałku jeden, jeden plus h. To by było co? To by było s od jeden plus h minus s od jeden przez h. Ale kurczę, przecież jeżeli będziemy brali tu h bardzo, bardzo mały, to wtedy to mi będzie zbiegało jakby do punktu, co nie? E, tak, jedynie co jeszcze chciałbym zmienić, to że to jest um, prędkość na przedziałku tu domkniętym razem z jedynką, co nie? Dobrze, no jeżeli teraz h mi zbiega do zera, to wtedy ten przedziałek mi cały czas się zmniejsza i to mi jakby zbiega do punktu, co nie? Czyli można było powiedzieć, że w w punkcie jeden, jeden, ja po prostu powiem tak, w w punkcie jeden, to by było granica przy h zbiegającym do zera z punktu s od jeden plus h minus s od jedynki przez h. Ale sekundkę, jedynka to tak naprawdę wziąłem, wziąłem jedynkę jako losową liczbę. Tak naprawdę zamiast jedynki mogę sobie wkleić te zero, ok? Mogę wkleić te zero. Aha. No i to już jest prędkość w punkcie T zero z tej funkcji s. I ta prędkość to właśnie jest fizyczna interpretacja pochodnej w jakimś punkcie um, T zero. Dobrze, ale teraz w jaki sposób ogólnie moglibyśmy przejść z tej fizyki do matmy? No cóż, dlatego żeby to zrobić, musimy sobie przypomnieć definicję współczynniku kierunkowego jakiejś prostej. Tylko przed tym, jak jeszcze podam jakiś wzorek, próbujmy zrozumieć, dlaczego ogólnie ten współczynnik kierunkowy wprowadzamy, bo on wygląda bardzo nieintuicyjnie, co nie? Mamy tam jakiś straszny wzorek, ale po co? Po co nam ogólnie ten współczynnik kierunkowy? No cóż, odpowiedź jest taka. Współczynnik kierunkowy prostej wprowadzamy dlatego, żeby mierzyć, jak szybko, jak szybko rośnie albo spada jakaś funkcja liniowa, czyli nasza prosta. Na przykład, powiedzmy, że mamy taką funkcję e, liniową, e, czyli po prostu prostą. Na przykład taką.
No cóż, widać, że ona rośnie mi dość szybko, więc można byłoby powiedzieć, że współczynnik kierunkowy tej prostej będzie po pierwsze dodatni, a po drugie dość, e, dość duży. Dobrze, jeżeli weźmiemy na przykład taką funkcję, no wtedy najprawdopodobniej współczynnik kierunkowy będzie też dodatni, bo ta funkcja mi rośnie, ale już będzie nie, tak, nie taki duży, najprawdopodobniej bliski zera. Dobrze, jeżeli weźmy teraz taką funkcję, no tu już współczynnik kierunkowy będzie ujemny, bo ta funkcja mi spada. Dobrze, swoją drogą, jeżeli weźmy taką funkcję, no widać, że... O kurczę, sorry. Widać, że ta funkcja mi i nie rośnie, i nie spada, czyli najprawdopodobniej współczynnik kierunkowy będzie zerowy. Dobrze, no już, już mówię ten wzorek na współczynnik kierunkowy. Więc załóżmy, że mamy taką prostą. Ok. No i wtedy, jeżeli weźmie jakieś dowolne punkciki, na przykład ten x jeden, no a ten niech będzie x dwa. O, dobrze, jeżeli teraz policzmy f od x jeden, yy, założę, że ta prosta to jest po prostu wykres funkcji f od x. Ok? Dobrze, więc to jest f od x jeden, to jest mój f od x dwa. No i teraz jaki będzie współczynnik kierunkowy? No, współczynnik kierunkowy to będzie f od x dwa minus f od x jeden, przy czym x dwa i x jeden na razie mogę wybierać dowolne, bo to jest prosta. Niezależnie od tego, chodzi mi o to, że niezależnie od tego, jakie dwa punkciki x jeden a x dwa wybiorę, współczynnik kierunkowy mi się nie zmieni. Dobrze. I to dzielę przez x dwa minus x jeden. Ok, ale spróbujmy na rysunku powiedzieć, co to ogólnie jest. Jakby czym jest to x dwa minus x jeden i f od x dwa minus f od x jeden. Cóż, x dwa minus x jeden to jest tak naprawdę to coś, co nie? To jest ten odcineczek. Dobrze. Swoją drogą f od x dwa minus f od x jeden to jest ten odcinek. Jeżeli nie widać, dlaczego to jest tak, cóż, być może powiem tak, f od x dwa minus f, f od x jeden tu, no to widać, dlaczego f od x dwa minus f od x jeden to jest ten odcinek, co nie? A teraz go po prostu przeniosłem tu. Ok? Um, dobrze. No i teraz tak naprawdę można powiedzieć, że to będzie delta f przez delta x, no nie? Ale popatrzmy teraz na ten wzorek dla prędkości. Gdzie on mi się schował? Tu się schował.
Widać, że tak naprawdę to jest prawie to samo, co nie? Tylko teraz zamiast T mam tu X, a zamiast S mam tu T. E, sorry, zamiast S mam tu F. Czyli tak naprawdę można myśleć o współczynniku kierunkowej, o współczynniku kierunkowym jakiejś prostej, jako odpowiedniku prędkości w matematyce, jako odpowiedniku prędkości dla um, funkcji liniowych, czyli prostych. Przy czym widać, że x dwa mogę sobie zapisać jako x jeden plus jeszcze jakiś h. Na przykład, jeżeli zamiast h wezmę tą, yy, tą wartość. Ok? Dobrze, więc jeżeli x dwa zapiszę jako x jeden plus jeszcze jakiś h, to wtedy ten wzorek mi jak się zmienia? No cóż, wtedy to mi się zmienia w taki sposób. X dwa to jest x jeden plus h, czyli mam tu x jeden plus h minus f od x jeden przez x jeden plus h minus x jeden. Ok? Czyli to mi się skraca. No i mam tu takie coś. I to jest na razie wzorek dla współczynniku kierunkowego jakiejś prostej. Ok? Dobrze, więc teraz pojawia się dość istotne pytanie. Czy możemy w jakiś sposób spróbować uogólnić pojęcie współczynniku kierunkowego na dowolną funkcję? Nie tylko na liniową. Dobrze, być może popatrzmy na szkic. Po pierwsze widać, że ta skosność, czyli współczynnik kierunkowy w każdym punkcie może być różny. Na przykład w tym punkcie widać, że funkcja mi rośnie, przy czym rośnie no w taki, powiedziałbym, wolny sposób. W tym punkcie, swoją drogą, funkcja ogólnie mi spada, co nie? Więc najprawdopodobniej współczynnik kierunkowy, jeżeli spróbujmy to uogólnić dla dowolnej funkcji, tu będzie już ogólnie ujemny, co nie? A, bo powtórzę na wszelki wypadek, że współczynnik kierunkowy sobie e, utożsamiamy z, z mm, prędkością, ok? Intuicyjnie współczynnik kierunkowy jakiejś funkcji to jest prędkość tej funkcji. Jak szybko ta funkcja rośnie, ok? O, dobrze, więc w tym punkciku widać, że funkcja mi ogólnie spada, więc najprawdopodobniej współczynnik kierunkowy będzie tu ujemny. Tu na przykład funkcja mi rośnie, przy czym rośnie dość szybko, co nie? Na pewno on będzie różny od, tej, od tego współczynniku kierunkowego. Um, dobrze, więc w jaki sposób moglibyśmy to zrobić? Być może zacznijmy z tego, że wybierzmy sobie jakiś punkcik, na przykład ten. No i powiedzmy, że to jest jakiś x zero. I teraz spróbujmy sobie znaleźć współczynnik kierunkowy dla tej funkcji w punkcie x zero. Ok? W każdym punkcie ten współczynnik kierunkowy może być różny, więc wybieramy sobie na razie jakiś jeden ten punkcik, no i próbujemy znaleźć ten współczynnik kierunkowy, raczej próbujemy uogólnić to pojęcie. Dobrze, więc jak to moglibyśmy zrobić?
Bo tą teorię stosujemy tylko dla funkcji liniowej, co nie? Ale sekundę. Jeżeli popatrzmy na to, jak wygląda jakieś malutkie otoczenie tego x zero. Weźmę tu jakieś malutkie otoczenie i popatrzę jakby tak w przybliżeniu, jak to mniej więcej wygląda. O, tylko nie wiem, gdzie by to narysować. Być może tu. Ok. Jeżeli będziemy patrzeć na jakieś punkciki bardzo, bardzo blisko x zero, to wtedy będziemy mogli zauważyć, że tak naprawdę bardzo, bardzo blisko x zero funkcja jest dość silnie podobna do funkcji liniowej, co nie? Ona wygląda mniej więcej tak. A gdzieś tu jest x zero. Ok? Dobrze, więc teoretycznie, jeżeli weźmy tu jeszcze jakiś punkcik, x zero plus h, przy czym h dobieremy, dobierzemy bardzo mały, tak żeby tam funkcja rzeczywiście wyglądała jako prosta, to wtedy można by było powiedzieć, że współczynnik kierunkowy funkcji f w punkcie, no założę, że to jest funkcja f, ok? Dobrze, w punkcie x zero to by było granica przy h zbiegającym, zbliżającym do zera funkcji f od x zero plus h minus f od x zero przez h. Okay? Wcześniej mieliśmy już taki wzorek, ale tu granicy nie było, bo ten x dwa możemy, będziemy, no, mogliśmy wziąć dowolny, co nie? Jakikolwiek x dwa tu wybierzemy, czyli jakikolwiek h tu wybierzemy, niezależnie od tego współczynnik kierunkowy mi się nie zmieni. Tu funkcja rośnie tak samo, tu funkcja rośnie tak samo, tu też, ok? Swoją drogą tu już tak nie jest, więc ustalamy sobie jeden punkcik x zero i sprawdzamy, co się dzieje w okolicach tego x zero, w bardzo, bardzo małych okolicach, dobrze? Więc e, ogólnie, jak widać, w dowolnej funkcji, w dowolnej, przynajmniej gładkiej funkcji, e, jeżeli h będziemy brali bardzo, bardzo małe, no wtedy w tym otoczeniu ta dowolna funkcja mi wygląda jako prosta, więc mogę zastosować tą teorię, mogę zastosować ten wzorek, co nie? Tylko jak mówię, to działa tylko dla h bardzo, bardzo małych, więc chcemy, żeby h nam zbiegał do zera. Ok? Dobrze, no i właśnie tą wartość nazywamy pochodną funkcji f w punkcie x zero i to zapisujemy w taki sposób. F prim od x zero. F to nasza funkcja, prim to znaczy pochodna, no i punkcik x zero to znaczy, no, punkcik x zero. Dobrze, spróbujmy teraz narysować na rysunku, co ogólnie e, zrobiliśmy chwilę temu.
Jedynie co chciałbym zrobić, to zmażę tylko tą część, bo ona mi dość dużo przeszkadza. Dobrze, więc gdzieś tu mieliśmy punkcik, no powiedzmy tu, x zero plus h. Dobrze. Tu był gdzieś punkcik e, f od x zero plus h. Ops, sorry, to jest f od x zero. Dobrze, a to to jest f od x zero plus h. Dobrze? Ok. I teraz ten punkcik to jest, no powiedzmy P jeden. I to jest x zero plus h, f od x zero plus h. Dobrze. Swoją drogą ten punkcik to jest P zero. Ja zrobię tak. Powiem, że to jest P zero i tu napiszę go współrzędny. P zero to jest x zero f od x zero. Dobrze, czyli my tak naprawdę liczyliśmy e, tą wartość przez tą, co nie? To to jest ta część, czyli to jest f od x zero plus h minus f od x zero. To jest licznik. Dobrze, swoją drogą e, ta część to jest mój delta x, co nie? To jest mój delta x, czyli x zero plus h minus x zero, czyli jeżeli to sobie i skrócę, to zostaje mi tylko h. Okay? Czyli ta część to jest delta x, ta część to jest delta f, czyli tak naprawdę intuicyjnie można było powiedzieć, że f' od x zero to jest zmiana według f, czyli delta f przez delta x. Ależ to jest tak naprawdę mój wzorek na prędkość, co nie? Gdzie on mi się schował? Tu. O, tu, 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 tu. Tak, czyli można byłoby powiedzieć, że pochodna to jest prędkość tylko w granicy, co nie? Bo tu mamy jeszcze limit. Tu jeszcze jeżeli dopiszę limit przy h zbiegającym do zera, to właśnie już będzie moje pochodne. Ok? Dobrze, super. A co teraz ogólnie będzie, jeżeli spróbuję e, przez e, punkt P zero i P jeden narysować prostą? Dobrze? To więc tylko zmażę. Te części zmażę, to mi nie jest przydatne. E, tą część zmazywać nie będę, tylko przyniosę ją tu. Dobrze. Narysuję więc teraz prostą, która przechodzi mi przez P zero i P jeden. Ona wygląda mniej więcej tak. Ok.
Dobrze. A co więc będzie, gdy h mi będzie zbiegało do zera? Czyli wtedy P jeden mi zbiega coraz bliżej do P zero, co nie? P jeden mi będzie przychodził z tego. Ja to teraz marzę. To mi na razie nie jest przydatne. P jeden będzie zbiegał w taki sposób do P jeden, co nie? Czyli moja prosta będzie e, coraz więcej. O kurczę, dawaj. Coraz bardziej styczna do mojego, do mojego wykresu F, co nie? Jeżeli h mi zbiega do zera, czyli P jeden mi zbiega do tego P zero. Ok? I ta prosta mi staje coraz bardziej styczna do tej, do tego wykresu F w punkcie x zero. Dobrze, i właśnie tą prostą, ta prosta, to jest prosta styczna do wykresu F w x zero. Ok? Dobrze. I co ta prosta ma? Jaką on, ona ma własność? Bardzo ważna własność. Um, współczynnik kierunkowy tej prostej, tej prostej stycznej równa się pochodnej z funkcji f w x zero. Co nie? To jest tak naprawdę bardzo intuicyjnie. Jeżeli popatrzmy, jeżeli jakby popatrzmy na ten rysunek, to wtedy ta styczna będzie mi prawie podobna do mojego wykresu, co nie? No, prawie podobna. Czyli ona ma jakby taką samą stromość, co mój wykres w tym punkcie x zero, przynajmniej bardzo, bardzo blisko do tej stromości, ok? Ale w granicy to będzie równe. I to jest bardzo ważna własność, którą trzeba sobie yy, zapamiętać, a jeszcze lepiej zrozumieć. Dobrze, zmazałem już informację, która mi się nie przyda, więc przechodzimy teraz do drugiej własności, która brzmi bardzo strasznie i wygląda bardzo strasznie, ale tak naprawdę jest intuicyjna, że tangens od alfa to jest f' od x zero, przy czym alfa to jest ten kąt, który tworzy mi styczna z osią O X, czyli ten kącik. Ok? Dobrze. E, cóż, e, przed tym jak jeszcze zacznę mówić o intuicji tego, e, powiem, że ten kącik alfa i ten kącik alfa to jest to samo. Ok? Dobrze, ale teraz e, chciałbym to narysować, raczej chciałbym wyjaśnić intuicję tego wzoru na tym rysunku. Ok? To jest to, to jest to samo co i tu, czyli, ale tylko przybliżenie. Ok?
A, tylko przybliżenie. Dobrze. Więc czym jest mój kąt alfa na tym rysunku? No cóż, to jest ten kąt. Ok. To jest ten kąt, przy czym tu jest x zero plus h, tu jest f od x zero, a tu jest f od x zero plus h. Ok? Dobrze. Ta część to jest delta, to jest delta f, czyli f od x zero plus h, a ta część to jest delta x, czyli x zero plus h minus x zero, czyli po prostu mój h tak naprawdę. Dobrze, ale teraz być może przyda się przypomnieć definicję tangensu, co nie? Jeżeli ogólnie mamy jakiś trójkącik prostokątny i jakiś kąt alfa, tu mamy A, a tu mamy B, no i tu mamy C, to z tego mi wynika, że tangens alfa definiujemy jako A przez B, co nie? Jako e, przyprostokątna przeciwna przy, przez przyprostokątną przyległą. Ok? Dobrze, ale teraz, jeżeli popatrzymy tak naprawdę, to tu mamy też tej, tej, ten trójkąt prostokątny. Przecież tu jest kąt prosty. Czyli z definicji tangens alfa to jest delta f przez delta x, co nie? Ale teraz popatrzmy, czym jest pochodna. Jakiś bieg okoliczności. To jest, yy, to jest delta f przez delta x w granicy przy h zbiegającym do zera. Czyli yy, jakby dla h bliskich zerze możemy powiedzieć, że f' od x zero no jest równy delta f przez delta x, co nie? Dla h bardzo, bardzo bliskich zera. Dobrze, ależ to jest to samo, co i tangens alfa, co nie? No jaki zbieg okoliczności? Wychodzi nam, że f' od x zero to jest rzeczywiście tangens od alfa. Dobrze. Teraz mam nadzieję, że intuicja, czym jest pochodna, skąd się biorą te straszne wzorki, w szczególności skąd się bierze ta druga straszna własność, już jest mniej więcej zrozumiała.